Siema, bystrzaki! Witamy w quizie bystrzaków, najlepszym quizie w telewizji! A ja jestem Cherry Chen!
Brzęczyki gotowe?
Tak? Nosowo!
Super!
Która rzeka jest najdłuższa na świecie?
Aha!
To Nil!
Ile nosów ma ślimak?
Hmm, aha!
Cztery!
Wyobrażacie sobie ślimaka z alergią? A psik, a psik, a psik, a psik!
Merkury! Pięć! Ubywa! E to M C kwadrat! Rekin!
Wow, Ignaś, ty jesteś geniuszem quizowym. Jesteś mistrzem quizu bystrzaków.
Ano skądże? To mój ulubiony show i myślę o nim cały czas i marzę o wygraniu Złotego Brzęczyka.
Złoty brzęczyk?
Ten złoty brzęczyk trafi do zawodnika, który poprawnie odpowie na kolejne pytanie.
Jest przewspaniały!
Jak się nazywa niby lekarstwo, które czasem sprawia, że ktoś zdrowieje, bo po prostu wierzy w jego działanie?
Placebo!
Plaże, co?
Placebo! Niby lekarstwo, po którym ktoś zdrowieje, ponieważ jego mózg myśli, że to działa.
Fascynujące. Ludzki mózg jest potężny.
Nikt nie wie? To może ty, skołowani, zagubieni, skonsternowani? No dobrze, odpowiedź brzmi placebo.
Hurra, jejku, Ignaś!
Oż ty w placebo!
I zdobyłbyś złoty brzęczyk, gdybyś był w tym show.